Cześć, witajcie na kanale GraNaKompa, ja jestem Pabellus, a to jest Going Medieval. Proszę Państwa, yy, nie wiem, co mam sądzić w sumie o tej grze. Yy, chodzą głosy, że jest podobna do RimWorld. Yy, ja w RimWorld, yy, w RimWorlda nie grałem, może powinienem, to napiszcie mi w komentarzach. Yy, w każdym razie kliknijmy sobie nowa gra, bo ja tutaj chwileczkę, yy, chwileczkę grałem, chciałem zobaczyć co, z czym i dlaczego. No i kliknijmy tryb normalny. Zobaczymy warunki początkowe, nowe życie, bla bla bla, tego typu sprawy. No i tutaj możemy sobie wybrać, w sumie to tutaj możemy na dole wybrać ziarno. Zobaczmy jakieś inne. Bogata roślinność, żyzna gleba i glina, umiarkowane złoża wapienne, mniej złota, srebra, żelaza i soli. A tutaj jakbym chciał? O, to słuchajcie, może to byśmy sobie wzięli. Może to byśmy sobie wzięli, bo wiem, że później to może, może tego wapienia nam brakować, więc ja bym tak, taki lekko górzysty ten teren. E, dalej. Mamy osadników. No i co my tutaj mamy? Kowalstwo. No, tylko botanika osiemnaście. No to się później do rolnictwa może przydać. E, mądrość. A to bezwzględność. Dobra, niech babcia zostanie. No tu następna babcia. O, tu jest intelekt, strzelectwo na sześć. O, to się też może przydać. A co? No, atrakcyjność. E, no to kurczę. Kobieta jak wino. Schorowanie. Słabowite, słabowite zdrowie to ciężar. Aha. Często musi się leczyć. No to niedobrze. To niedobrze, ale na razie ją zostawimy. No i tutaj mamy, o, to jest, to jest niezłe. E, kuchmistrz może być, jako kuchcik. Może leczyć, o, to się do babci przyda. Dobra, niech zostaną, ale ją też trzeba leczyć. Kurczę blade. Aha, i jest głupia. No, wiecie co, wymienię ją, zobaczę. Eee, no to może niekoniecznie. Niekoniecznie. O, niech będzie. A tutaj chłód i co, odciski ma? Słabowitość. Dobra, niech już zostanie. Słuchajcie, klikamy dalej. Ja, proszę Państwa, nie obiecuję, że będzie z tej gra, znaczy seria z tej gry. <laughs> Nie wiem, ja już nie wiem, co ja dzisiaj gadam. W każdym razie no, chciałem wam pokazać, że mam, że jest tu i że coś tam się dzieje z tą grą u mnie. Dobra, zaczynamy. Pierwszą zasadniczą kwestią, no to pozwólmy im na korzystanie. Aha, dobra, to może nie w taki sposób, tylko już sobie od razu tak obrócę. Pozwólmy im na korzystanie z tych zasobów i zobaczmy, co my tutaj w ogóle mamy. O, no tutaj, tutaj jakieś fajne złoże wapienia. To fajnie, to dobrze.
Tu jakieś liski, czy co to jest? Wilk, łoty synu. No mam nadzieję, że nie będzie atakował. Z wilkami to ja się po raz pierwszy tutaj spotykam, co prawda. No i przydałoby się gdzieś wybudować. To, to może byśmy tutaj się wybudowali, aczkolwiek, aczkolwiek, no to jak widzimy tej żyznej gleby mamy mało, to postaram się tego nie zużywać. Postawmy im najpierw chatę. Postawmy im chatę, bo to im będzie potrzebne i ja bym zrobił na początek może tak. Zrobiłbym to w ten sposób i dałbym na sześć. O, coś takiego. Do tego postawimy im tu gdzieś drzwi. Niech mają drzwi. No to jest taka tymczasowa chata, żeby po prostu łóżka im postawić, bo łóżka jak im nie postawimy, to, to, to będą za chwilę marudzić, narzekać. Więc to tylko tak na, na chwilę ona tutaj sobie będzie stała. No i właśnie, wspomniane łóżka. Niech te łóżka będą tutaj, o. Mają gdzie spać. Yy, no i daszek. Mogłem to zrobić ciut jeszcze mniejsze, ale już niech mają taki barak. Niech, niech już będzie. A później w międzyczasie ja im będę budował jeszcze, jeszcze inny domek, ale to taki domek, który, yy, który będzie, słuchajcie, miał piwnicę. Yy, no bo tak bym chciał, żeby, żeby ta piwnica była. Na pewno ognisko im chcę postawić od razu tutaj gdzieś. To nawet może być tymczasowe ognisko, ale niech mają. Niech mają i brak łóżek. Jak brak łóżek? Jak... Aha, no tak, no oni jeszcze, jeszcze sobie tych łóżek nie wzięli. Yy, I dodatkowo będę chciał im zrobić taką tymczasową strefę tutaj. Ona później, mam nadzieję, że uda mi się to usunąć. Yy... No właśnie, ja ją, ja ją będę chciał później usunąć i mam nadzieję, że to się uda. I to byłoby na początek, nie? To tak, wiecie, przyspieszmy sobie może nieco czas, żeby, wiecie, żeby tam nie czekać zbyt długo. Tu, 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 tu. No i dobrze. Yy, oni sobie teraz to będą tutaj znosić wszystko. Później ja im każę to przenosić docelowo. Osadnicy nic nie robią. No jak nic nie robią? No teraz może i nic nie robią. Moment. Znajdźmy jakieś zasoby. Yy, widz, znaczy jedzenie, o, w ten sposób. Widzę, że tutaj mają grzybki. A co oni wszystko zajęli tu? No nie, no to... Ludzie kochani, no ja tyle to nie mam miejsca. Yy, nie ma jagód? Bo widzę, że jagódek nie ma. O kurczę. No to szkoda, to szkoda. Ale to nic, bo później jak, jak yy, będzie okazja, to sobie te jagody yy, ogarniemy. W porządku, jak ja bym chciał, może teraz tak, może teraz ten dom docelowy. Ten dom docelowy to ja bym już bym chciał im zbudować z kamienia. E, więc ja im najpierw wyznaczę teren, pod jaki mają kopać.
I niech to będzie, załóżmy, a niech to będzie taki teren. Myślę, że na spokojnie im to wystarczy. Może tak nastąpić, słuchajcie, że będziemy ciąć ten materiał. Dlatego, że tutaj czasami trzeba bardzo, bardzo długo czekać na to, aż cokolwiek się wydarzy. Słuchajcie, jeszcze jedna uwaga. Gra y, być może no nie jest y, jakoś tak super y, obciążająca, y, jeżeli chodzi o, o, o wielkość i tak dalej. Nie, może inaczej. Gra może nie wygląda zbyt atrakcyjnie, tak? Jeżeli chodzi o grafikę i tak dalej. Natomiast dosyć mocno ciśnie mi kartę graficzną. I to ciśnie mi kartę graficzną na sto procent. To już jest druga gra, która w ten sposób w ostatnim czasie mi załatwia kartę. A przez to nie jestem w stanie nagrywać O B S-em na jednym kompie, więc muszę korzystać z dwóch kompów i nie wiem, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że dobrze wyjdzie, bo, bo mamy to wszystko sparowane na komputerze tym, na którym gramy. Jest odpalony O B S, ale on nie nagrywa, nie streamuje nic. On tylko przez plugin N D I przesyła obraz do drugiego kompa zdalnie i ten drugi komputer to wszystko nagrywa w tym momencie. Ale takie rozwiązanie nie pozwala mi na odseparowanie dźwięku, bo wszystko się zgrywa na jedną ścieżkę. Nawet jeżeli chciałbym, powiedzmy, wykorzystać zewnętrzny program typu jakiś, jakiś Digital Audio Workstation, tak, w skrócie D A W, typu Audacity, czy, czy w moim przypadku Adobe Audition albo Studio One, no to mógłbym, ale musiałbym po prostu kombinować tutaj, rozkonfigurowywać sobie O B S-a na komputerze gamingowym. Po co? Zrobimy to, zrobimy to tak, jak pójdzie, tak pójdzie, jeżeli będzie coś nie tak, no to, to tych maruderów wszystkich to, to, to sorry. A ci, którzy, którym i tak tam nie zależy, to, to wytrzymają, nie? To wytrzymają. Dobra, jest noc, oni poszli spać. Mnie się jakieś osiągnięcie odblokowało na Steamie, nawet nie zauważyłem jakie, bo ciągle gadam. No to zróbmy może tak, że ja tutaj teraz zrobię pauzę, będzie cięcie, no i w momencie jak oni to wszystko wykopią, to będziemy dalej się bawić, bo, bo nie ma sensu was, was trzymać tak długo. Dziura została, proszę Państwa, już wykopana i leje. No dobra, yy, odkryjmy sobie dach, o, tak żeby go nie było widać, bo mamy tutaj osoby w, w środku, w chałupce. I teraz tak, zobaczmy, kto to, kto to był dobry w strzelaniu, bo w sumie y, mogłem to zrobić na początku i wyleciało mi z głowy. Y, to dajmy, dajmy łuk y, tej osobie. No, ten, na ten duży to z tego co wiem to potrzeba... Ilu potrzeba? Bo kurczę, nie widzę. Y, no tak, strzelectwo dziesięć, to by można było na polowania wysyłać, ale dajmy łuk. Y, ktoś dobry jest w walce wręcz? Walka wręcz pięć.
Aha, i tutaj też pięć, więc to nie ma znaczenia. Yy, dobra, dziurę wykopali. Teraz tak, no mamy sporo zasobów, yy, które tutaj mi zalegają i tak na dobrą sprawę to, to, to niezbyt fajnie, yy, bo zalegają mi tu, gdzie nie powinny zalegać. Więc ja im tymczasowe schody postawię, niech oni sobie tam... Kurczę, nigdy nie wiem, jak one stoją. No bo to wiecie, ja ślepy jestem. E, niech oni sobie tam zejdą i to wszystko, i to wszystko poprzynoszą. Mam nadzieję, że to zrobią. E, tylko zaraz, bo... Komu ja tu miałem... E, dobra, może, może być... Może być ta osoba. To ją weźmiemy. Mam nadzieję, że to nie ta chorowita. To weźmiemy tak, damy jej miecz. E, no tak, tylko to trzeba pojedynczo klikać, bo z tego co zauważyłem. E, tutaj, tutaj jeszcze jest kilka rzeczy. Spokojnie, chodź, tu masz jeszcze tu... Masz, tu będziesz w przeszywalnicy i masz jeszcze tarczę, jakby co. I kto to miał łuk? To na pewno nie jesteś ty. To bierz dzidę. Ty będziesz mieć dzidę. Dobra, niech tam te, te, te schody wybudują. Jest jeszcze jedna rzecz tutaj do, do ogarnięcia, mianowicie rozkład zajęć. No i teraz tak, chciałbym, żeby tutaj była praca, natomiast tak, daj, dajmy im wypoczynek tu, dajmy im wypoczynek tu. Yy, albo wiecie co, albo o dwunastej, o, taka la siesta, o, coś takiego. I niech robią, i niech cisną. Dowolnie, no to chyba, to chyba nie trzeba, reszta to sen. No ja to sobie teraz tu pokopiuję. O, i niech, i niech robią, i niech budują tutaj, pewnie, że tak. Oj, nie to chciałem, <laughs> kurczę, co ja klikam, to chciałem. I patrzę się na to i chamsko klikam, no. I wiem, że źle robię. <laughs> No i o. Takie, takie właśnie rzeczy. Dobra, pozabierajcie to wszystko. O, bardzo fajnie, że mi stąd zabrali. Bo teraz, ja tu oczywiście będę chciał mieć schodki, ale będę chciał teraz tak, y, kamienną ścianę. Y, nawet, czekajcie, dwie? Tak, dwie. Dwie kamienne ściany. Znaczy ściany, no, no takie słupy, nie? No, pięknie, bardzo ładnie. Pyk, pyk, pyk. Tutaj proszę to wszystko zabierać. I oni to mają tu ogarnąć. Dookoła. Trochę im to zajmie, pewnie im drewna braknie, bo oni widzę, że drewno wykorzystują na te takie yy, szalunki. Czy jak to się tam inaczej nazywa. Sorry, nie jestem budowlańcem. I w międzyczasie ogarnijmy im tutaj drzewa do, do ścinania. Niech mi to wszystko wytną. Niebawem można się pewnie będzie spodziewać kolejnej osoby, która tutaj ma dotrzeć. No i tego się właśnie obawiam, bo, bo wiecie, no kolejna osoba... A kurde, też to trochę źle zrobiłem.
Też to trochę źle zrobiłem. Wiecie co, to pójdzie do rozebrania. E, bo ja potrzebuję tu schody, nie? Ale możemy to załatwić w ciut inny sposób. Schody mogłyby stanąć tutaj. Także my tę ściankę postawimy sobie tu. O, coś takiego. Pyk, pyk, pyk. Bardzo ładnie. No i to jest zrobione. Teraz mają noc, więc, więc będą tam się ogarniać. Jeszcze im tutaj dam jedzenie, żeby sobie mogli robić i... A, zaraz nie tak. Nie tak, do uzyskania. A może być dziesięciu, nie ma problemu. Yy, tutaj będziemy trzymali tylko i wyłącznie żarcie na dole. Po to, po to ta piwnica jest tutaj robiona. Natomiast teraz schody, które będą prowadziły na dół, też bym chciał, żeby były kamienne. Tylko trzeba je obrócić. Ciach. No i widzicie, jeżeli ja bym tutaj postawił tak, jak pierwotnie zakładałem, no to oni by już się nie dostali, bo, bo niestety bym ich przyblokował. No a tak to, to w miarę, w miarę jakoś to tam idzie. Drewno mają, tutaj żarko będą sobie gotować, nie ma problemu. No jest, jest co robić. Osadnicy nic nie robią, zaraz będą robić. Która to jest? dwudziesta trzecia. No to, to oni do spania za chwilę pójdą. Teraz tak. Mm, nie dam rady podłogi zrobić na całość, więc tutaj gdzieś by trzeba było jakąś podporę wstawić. I to mamy tak, od jednej strony mamy cztery, od drugiej trzy. Yy, spróbujemy, może starczy. Jak nie, to się da jeszcze jedną podporę i powinno być dobrze. Jeszcze później trzeba będzie, jak oni wybudują te schody tutaj, to ja wyburzę te drewniane i to też tutaj będą ściany kamienne, także, także na spokojnie. No troszeczkę na piechotę, ale, no ale nie ma innego wyjścia. Jeżeli chcę zrobić to tak, jak ja chcę, to, to, to nie ma innego wyjścia. No troszeczkę mamy tutaj jeszcze żyznej gleby. To się później może opłacić. Czemu to zwolniło? Dawać, dawać do roboty. Ja się tylko obawiam, kurczę, tego ataku, bo... O, odblokowano na osiągnięcie domowy posiłek. No, no i bardzo dobrze. Ktoś się może zapytać, jak ty zdobywasz osiągnięcia, skoro, skoro yy, już grałeś? No, no właśnie. To jest taka sztuczka. Jest taka sztuczka, która polega, proszę państwa, na tym, że ja sobie sam wypożyczam grę na drugie konto Steamowe. <laughs> I żeby dla przykładu tutaj te osiągnięcia były, ale żebym mógł przetestować grę, no to sobie gram albo sam dla siebie, bo to wiecie, zapisy są różne wtedy, zapisy są różne.
Yy, także tu, jeżeli nie mam, powiedzmy, w danej grze, tak jak yy, załóżmy w Snajperze, czy, czy tam w jakiejś innej grze, gdzie można tylko jeden zapis mieć, yy, i nie mogę, i nie mogę jakby swojej rozgrywki prowadzić, a gra mi się podoba i chciałbym w nią sobie prywatnie pograć, no to wtedy wypożyczam sobie na drugie konto Steamowe, tam się przelogowuję, no i mam inny zapis, także się nie gryzą ze sobą. Można korzystać, taki patencik wam sprzedałem. E, dobra, aha, bo wy nie macie co robić. Dobra, już, już macie co robić. Już macie co robić, ludziki. Teraz tak, tu proszę bardzo mi to wszystko ładnie obudować. I oczywiście będę chciał kamienną podłogę im tutaj machnę. Sru, to będzie tak. No i tutaj oczywiście również. Nie, nie musiałem tutaj akurat dawać, bo... No ale już tak jak przejechałem, tak przejechałem. Dobra, przyspieszamy czas, niech oni to wszystko ładnie wybudują. No i zaraz będziemy dalej działać. Jest dzień piąty, więc nie jest źle. O, no właśnie. No i to jest to, o czym mówiłem, zbawienie. Nie wiadomo, czy to członkowie Kościoła Trzeciego Przyjścia, szukający nieszczęsnych grzeszników, aby ukarać ich dla przykładu, czy inni fanatyczni wyznawcy jakiegoś kultu. Maria niespójnie opowiada o religii, torturach i ucieczce, ale trudno wyciągnąć od niej jakieś dokładniejsze informacje. Czy zapewnisz jej schronienie? To może narazić osadę na niebezpieczeństwo. No i ja zawsze mam z tym dylemat, nie? Bo, bo <laughs> raz, raz wziąłem, raz nie wziąłem, no i to takie, wiecie. No ale weźmy już, już niech będzie, bo to zbliża się wróg. No właśnie, no i to jest to, o czym powiedziałem, za, za dwadzieścia dwie godziny będzie wróg. E, no i ci są niby uzbrojeni, natomiast zobaczmy, gdzie, gdzie tam ma, ma, Maryśka jest. O, jest Maryja. O, Maryja trochę, trochę skołowana. Ona jest dobra w strzelectwie, ale ona ma tylko, kurczę, osiem punktów. I nie wystarczy do tego, żeby, żeby używała tego łuku. A nie mam żadnej ręcznej broni. No, można było wybudować oczywiście stół, tam pewnie ktoś podpowie. Można było, pewnie. Wszystko można zrobić. Eee, no, ale ja nie zrobiłem, no. I teraz zrobimy to tak. Pyk, ciach. I ciekawe, czy oni sobie z tym poradzą. Mam tylko nadzieję, że oni mi tutaj tę glinę tam wydobędą. Także do pracy rodacy. A, ona się tam leczy. Helenka, Helenka leczy. A Maryja odpoczywa. No dobra. Ile tam ten odcinek będzie? O kurczę, to trochę, trochę pewnie zajmie. <laughs> No dobra, to, to co? To, to nie wiem. No, no widzę, że sobie radzą jakoś z tą podłogą.
To może zróbmy tak, słuchajcie. Yy, jak już ten wróg się zbliży, no to wtedy tam włączymy z powrotem nagrywanie, tak żeby was nie trzymać. No i mamy, proszę państwa, taką sytuację. Okrutni zbóje. Fanatycy żądają natychmiastowego wydania osadniczki znanej jako Maria, która ma spłonąć na stosie albo zostać żywcem obdarta ze skóry za swoje liczne grzechy. Wypeł- wypełniają wolę Boga i mogą zabijać. Hmm, no właśnie, i teraz y, zastanawia mnie, jak silni będą ci przeci- przeciwnicy, ale my odmówimy wydania, wydania Marii, także Maria zostaje. Tak jest, chwytamy za broń. O, i już idą, ale to jakieś cienkie bolki są, mam nadzieję. Yy, mam nadzieję. Natomiast tutaj sytuacja, jeżeli chodzi o domek, wygląda następująco, że mm, brakuje mi kamienia, niestety. No i w tej chwili to oni niech tam się przygotowują do walki, natomiast my, yy, my tutaj, o, mamy łuczniczkę, to niech ona sobie tutaj będzie. Halo, halo, mistrzuniu, yo, bo ciebie chcę powołać. Yy, Ma- Maria raczej nie zostanie powołana, bo ona broni nie ma, no co tam, pięściami może się w sumie bić, ale ja nie wiem, jak to będzie wyglądało. Czekajcie, skąd oni idą? Aha, stąd idą. Ale czy przyjdą? To nie wiadomo. Aha, ha. Bo oni są w czarnej... A, idą jednak. No dobra. Yy, a myślałem, że nie przyjdą. <laughs> No dobra, ty, Maryśka, ty też chcesz się bić? Jaka bohaterka normalnie. Dobra, to ty pięściami będziesz. <laughs> To ich porozstawiajmy. Nie no, żartuję, Maryśkę to gdzieś tam na tyły damy. Natomiast ty, mistrzuniu, chodź tu, bo ty tam masz dzidę. Natomiast ja będę sterował łuczniczką. Gdzie, gdzie są ci? No właśnie, pytanie, jak oni tutaj zamierzają dojść, bo to, to od tego zależy ustawienie moich tutaj wojów dzielnych. Ale widzę, że tutaj, dobra. Yy, to łuczniczka niech idzie tu. No chodź. Halo. Kuźwa, patafianie ty. Już tutaj, o, z góry niech... Oj, oni wyjdą teraz? Oj, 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 oj. No ale dlaczego ty? Jak ty... No to nie pchaj się tam. Strzelaj do nich. O, dobra, tutaj proszę, ciach i strzelaj. No. I pewnie, że tak. Strzelaj tego, jasne, że tak. I mikrujemy, i mikrujemy, i mikrujemy. Ale mikruj, kuźwa, jak ci wydaje rozkaz. No patrz, ta się zatrzymuje, no. Przecież tam zaraz zaciukają ją.
No, do, ale dobrze strzela, trzeba przyznać, kurczę, dobrze strzela. E, odblokowano osiągnięcie, odwet. A tam ci się leją, czy, czy co oni udają? Dawaj, dawaj, oj, chybienie. No dawaj, jeszcze jedną wypuścić, bo ten to już ledwo coś się słania na nogach tam się... Znaczy... Jest wiosna roku tysiąc trzysta pięćdziesiątego trzeciego, gdy osadnicy zostają zaatakowani. Ich ciężka próba trwa trzy godziny pięćdziesiąt jeden minut. Na szczęście atak przeżywają wszyscy mieszkańcy. Podczas walki poległa następująca liczba wrogów – dwóch. Wśród osadników największą odwagą wykazała się i najwięcej ciosów zadała e, Hegelina Griffin. No patrzcie, kurczę, to pewnie ta z tym mieczem. Największych obrażeń e, doznała Peronel Samson. Ale dobra, e, to dobrze, ale nie, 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 nie puszczę ci, kuźwa, tego płazem. Dawaj go, ciśniesz, no. Dawaj go. Do końca, do końca. No. Yy, no i bardzo fajnie, słuchajcie, wygraliśmy. Teraz, teraz tak, yy, trzeba, trzeba im tam pozwolić się wyleczyć. Ci, którzy mogą, to będą leczyć. Jak chodzi o krakiem, kuźwa. Elenka. <laughs> Biedna, idź do chałupy. Gdzie tam na grzyby poszłaś? No dobra, i, i, i Maryśka też niech tutaj już sobie ogarnia temat. Słuchajcie, no myślę, że w tym odcinku to będzie tyle. Napiszcie oczywiście, co tam sądzicie. Ja przy okazji zobaczę, jak to, jak to wyszło, to nagrywanie takie, bo na live'ach to się możemy tak bawić tym sposobem przesyłania obrazu. Natomiast jeżeli chodzi o nagrywanie, no to jednak chciałbym, żeby te filmy były nagrywane e, tak jak dotychczas, nie? E, także wy napiszcie w komentarzach, co sądzicie o samej grze, jak tam wyszło, to ja sam będę widział. No ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa.